Mam myślę, że z firmą wchodzą w poniedziałek.
Tak, panie prezydencie, wszystko się zgadza.
Yy, ustaliliśmy, że macie ustalone zadania do zrobienia, jeżeli chodzi o instalację sanitarną, elektrykę, wszystkie te rzeczy, które...
Gaz, wymiana gazociągu, później wymiana wodociągu i następnie kanalizacja odpadowa.
I ruszamy, jak to się mówi, z kopyta w poniedziałek, żebyśmy...
Ruszymy z kopyta, ale zgodnie z technologią, która obowiązuje w robotach inżynieryjnych.
Dokładnie. Jednocześnie ten ruch tutaj, oczywiście on formalnie jest zamknięty dla y, tranzytu, natomiast ci, którzy mają tutaj dojazd do posesji czy do biznesu, będą starali się mieć dostęp. Oczywiście wy będziecie tym ruchem dyrygować, bo to jest remont, w związku z czym nie może być tak, że wszyscy dalej utrzymują ruch tranzytowy, natomiast elastycznie jesteśmy wobec tych, co dojeżdżają do biznesu i do swoich posesji. No do momentu, w którym nie trzeba będzie zrobić już głębokich wykopów, no bo wtedy to automatycznie będzie to utrudnione, ale też postaramy się, by te wykopy były jak najkrócej. Rozumiem również, że udzielimy im pomocy, jeżeli będą jakieś tutaj dodatkowe rzeczy, które są potrzebne, o których żeśmy rozmawiali. Natomiast myślę, że autobusy będziemy mieć już zapewnione. Widziałem piękne zdjęcia, które pan dyrektor pokazywał.
W trzech kolorach, tak.
Tak, tak jest.
Niebieskie, czerwone i białe.
Bordeaux kolor.
Więc w kolorach Francji myślę, że najważniejsze, żeby one rzeczywiście przejęły ten transport. Jeszcze mi nie powiedziałeś o tym autobusie, czy uda się ten przystanek dodatkowy zrobić?
Tak, analizujemy tam możliwości od strony.
Bo jednak różnica między tymi przystankami jest spora. Dla starszych osób takie chodzenie od tam aż tam to jest jednak daleko. Dobra, to bym cię prosił, żebyś to był łaskaw uwzględnić. No i cóż, umówiliśmy się w ten sposób, że za mniej więcej miesiąc się spotkamy, zobaczymy, jak to funkcjonuje. Ja, tak jak powiedzieliśmy z panem dyrektorem Hanczakowskim, jeżeli się pojawi jakikolwiek problem, to prosimy od razu o sygnał.
Nie omieszkamy się odezwać się.
Bardzo to proszę, żebyśmy, żebyśmy po prostu nie, nie czekali z czymkolwiek, tylko żebyśmy to od razu brali za łeb. Dobrze?
Naszym celem też jest szybkie i sprawne wykonanie tego zadania. Oczywiście to, co pan prezydent wspomniał, że ten ruch dla mieszkańców będziemy starali się utrzymywać. On oczywiście będzie ograniczony i prosimy się nie denerwować, ale no takie są prawa robót inżynieryjnych, robót budowlanych, więc prosimy o zrozumienie.
Jasne. Dla tych tutaj jest to ważne, żeby tych, co tutaj mieszkają, co tutaj pracują, ta elastyczność. Jeszcze raz musimy wszystkim pozostałym powiedzieć, że tu już nie ma tego tranzytu dla innych, nie ma tego tranzytu. Natomiast dla tych, którzy tu pracują, mieszkają, staramy się być elastyczni do momentu, kiedy to nie zagrozi jakąś katastrofą, jak będą głębokie wykopy, no bo wtedy nikt z nas nie weźmie odpowiedzialności za zdrowie i życie człowieka i wtedy niestety dojście zawsze będzie, natomiast dojazd myślę, że stosunkowo krótko, bo przecież to nie jest taki długi odcinek, e, będzie musiał być zamknięty. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy również.
Pan inżynier ruchu jest w gotowości bojowej.
Bojowej.
Rozumiem, że na błonie jest przygotowane już.
Tak jest, projekt jest przygotowany, panel jest, rozumiem, wdrażany w terenie.
Widziałem też, że już oznakowanie jest, które będzie wchodziło od poniedziałku.
No.
Ono już jest przygotowane, także.
Tak. Wdrożony jest projekt organizacji ruchu, można powiedzieć.
I co też jest bardzo ważne do powiedzenia, bo rozeszły się jakieś nieprawdziwe informacje, że nie ma nadzorów autorskich. Mamy podpisaną umowę.
Absolutnie dementuję. Jest umowa na nadzory, nie będzie żadnych materiałów zamiennych, co budziło takie jakieś dziwne tutaj emocje, także nie, nie.
Tak, tak. Że z tektury generalnie jest to wszystko.
Tak jest.
Nie będzie tektury.
Nie, nie będzie z tektury, nie zdecydowaliśmy się jednak.
Nawet tureckiej wierzymy, że Turcy wspierają co prawda
Tak. Nie, nie, absolutnie.
Jako, wy...
Ukrainę, ale...
Jako wykonawca potwierdzamy zastosowanie materiałów zgodnych z projektem, tak, i z, z wysokimi standardami, które w mieście obowiązują, więc y, tak będzie.
Czyli widzimy się za miesiąc o tej samej porze. Dzięki serdeczne.
Do zobaczenia.